W poprzedniej części zebrałeś kilka najlepszych rozwiązań, wybrałeś te, które prawdopodobnie w Twojej ocenie jest najlepsze. Na podstawie Twoich indywidualnych odczuć, doznań i tego, co sądziłeś na podstawie opinii, które się pojawiły. Co dalej? Kiedy masz już wybraną pewną koncepcję, wówczas pogłębiasz wiedzę. Pogłębiasz wiedzę na ten temat, w jaki sposób dokładnie to zrobić od A do Z, na przykład co zrobić, aby nauczyć się fotografii. Wybierasz tą opcję, pogłębiasz, dowiadujesz się, dowiadujesz się, dowiadujesz się, dowiadujesz się, ćwiczysz, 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 ćwiczysz. Cały czas podążasz w tą stronę i robisz wszystko, aby wiedzieć, jak to zrobić. Czyli co na przykład zrobić, aby dobrze grać w piłkę. Odpowiedź jest taka, jedna z ciekawszych. Wyobrażasz sobie, żeby kopnąć piłkę mocniej? Wyobrażasz sobie, że ona jest dużo dalej. Jest oddalona od ciebie. Wyobrażasz sobie, że jest nieco dalej, aniżeli jest tak naprawdę i w tym momencie siła twojego kopnięcia jest mocniejsza. Dlaczego jest mocniejsza? Dlatego, że wydaje nam się, że dobijamy do niej dopiero później i w związku z tym nasza noga nie hamuje tuż przed piłką. To normalne. Kiedy wyobrażamy sobie analogicznie piłkę większą, wówczas z większą skutecznością ją przyjmujemy. Co dalej? W fotografii. Odpowiednie kadrowanie. Kiedy zaczynasz na co zwracać uwagę, w jaki sposób kadrować, kadrujesz lepiej. I jest cała masa kompetencji w całej masie dziedzin, które po prostu możesz poznać, których możesz się dowiedzieć. To jest tylko kilka przykładowych, absolutnie bazowych, banalnych. Ale w każdej dziedzinie jest coś, co działa. W każdej dziedzinie jest coś, co naprawdę ma duże znaczenie. I pytanie do Ciebie, czy wykorzystasz to, czy też nie. Ja polecam wykorzystanie, dlatego że kiedy coś wykorzystujesz, jesteś do przodu w stosunku do sytuacji, kiedy tego samego nie wykorzystujesz. I prawdopodobnie się teraz zgodzisz, bo to, co powiedziałem, jest tak trywialne, że bardziej trywialne być nie może, ale jednocześnie jest prawdziwe. Tak więc zbierz wszystkie informacje, dzięki temu będziesz wiedzieć jak. Natomiast zbierz wszystkie informacje szczegółowo i pomału, pomału zaczynaj wprowadzać w życie. Kiedy już wiesz wszystko, czy to o robieniu fotografii, czy o graniu w piłkę nożną, czy masz wszystkie informacje o tym, jak stać się świetnym pośrednikiem nieruchomości, czy dowiadujesz się czegokolwiek innego, wówczas twoja wiedza się poszerza. Wprawdzie dopiero przy poziomie 10 tysięcy godzin jesteś ekspertem na skalę światową, a już po 1000 godzin możesz zostać uznany za eksperta w danej dziedzinie na mniejszą skalę. W sensie, że po prostu dzięki 1000 godzin możesz robić wrażenie eksperta.
Po 10 tysiącach godzin jesteś ekspertem w zasadzie takiej, że wiesz naprawdę, naprawdę sporo i masz niesamowitą wiedzę z danej dziedziny. Niemniej 1000 godzin pierwszych już wystarczy ku temu i jest jak najbardziej etyczne wówczas, kiedy chcesz cały czas się rozwijać i chcesz cały czas podnosić kompetencje. Dlatego, kiedy ustawisz sobie cel, zmierzaj tą ścieżką. Natomiast ta ścieżka to przede wszystkim wiedza, wiedza i jeszcze raz wiedza na temat tego, jak to zrobić. Dzięki serdeczne za uwagę. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam Cię, Tomek Wrzeszczyński.